Szanowni Państwo, serdecznie witam w PL1, witam w PL1 Historia. W trochę odmienionej scenerii. Mam nadzieję, że się Państwu spodoba. Tym bardziej, że temat też jest mocny. Jest to temat, który, jak powiedział pewien pan rabin, nie podchodzi pod żadna rubryka. Będziemy mówili i opowiem Państwu troszkę o kolaboracji Żydów w czasie II wojny światowej z Niemcami. Szanowni Państwo, ten bunkrowaty budynek na zdjęciu to Kneset, izraelski parlament. Znajduje się w Jerozolimie, w pobliżu budynku jest bardzo piękny park, gdzie lubią bywać mieszkańcy Jerozolimy. Przed wejściem do tego parku znajduje się wielka menora, czyli menora odpowiadająca tej ze szczerego złota, kiedyś znajdującej się w świątyni jerozolimskiej, zrabowanej przez Rzymian w roku 70. Obecnie budynek Knesetu jest otoczony płotkami, barierkami, szlabanami, o jakich się Szymonowi Hołowni nie śniło. Dlaczego ja to wszystko Państwu opowiadam i pokazuję? Otóż właśnie w pierwszym Knesecie została uchwalona pewna szczególna ustawa. W roku 1950, 2 lata po powstaniu państwa Izrael, uchwalono ustawę o sądzeniu nazistów i ich pomocników. Ustawa dotyczy oczywiście nazistów, którzy dopuścili się zbrodni na Żydach w okresie zagłady, a także ich kolaborantów. Ustawa została skonstruowana tak, by zgodnie z jej drugim artykułem Izrael mógł ścigać za przestępstwa nazizmu, pomimo że nie zostały one popełnione na terytorium Izraela, no i nie zostały popełnione przeciwko obywatelom Izraela, jako że jednego i drugiego w czasie II wojny światowej nie było. W ten sposób Izrael ustanowił prawo działające wstecz i poza jego terytorium. Chodziło zresztą nie tylko o bezpośredni udział w zbrodniach, ale też o przestępstwa pospolite, powiedzielibyśmy, jak gwałt czy kradzież wobec Żydów w czasie II wojny światowej i zostały one potraktowane tak, jakby były popełnione na terytorium państwa Izrael. Tak nawiązując do współczesnych realiów i współczesnych czasów, jeżeli Polska uchwaliła prawo pozwalające ścigać i karać za przypisywanie Polakom współudziału w Holokauście, no to Izrael zaprotestował, że przecież poza granicami Polski, no i w ogóle jakim prawem, a z kolei sobie pozostawił prawo karania przestępstw popełnionych na Żydach w czasie II wojny światowej, w tym także tych niezwiązanych bezpośrednio z Holokaustem. No i taka ustawa została uchwalona 2 lata po powstaniu państwa Izrael.
I teraz zagadka. Ilu nazistowskich zbrodniarzy zostało skazanych na podstawie tej ustawy? Jak Państwo myślą, ilu? 10, 100, 50? Odpowiedź brzmi 1. Dosłownie jeden. Był to Adolf Eichmann, jeden z głównych zresztą sprawców Holokaustu. Po wojnie, jak wiadomo, tak niespecjalnie intensywnie ukrywający się w Argentynie, stamtąd uprowadzony przez Mossad w ten sposób, że odurzonego do nieprzytomności narkotykami Eichmanna Mossad przetransportował na lotnisko, wrzucił do samolotu dyplomatycznego, więc nie podlegającego kontroli, no i przywiózł do Izraela, gdzie był przetrzymywany pod pełną strażą 24 godziny na dobę, wielokrotnie przesłuchiwany. Eichmann spisał w tym czasie swoje relacje, swoje wspomnienia, ale zostały one utajnione. No i został w 1960 roku skazany na śmierć, wyrok wykonano. I to w zasadzie jedyny proces nazisty przeprowadzony w Izraelu na podstawie tej ustawy, natomiast nie jedyny proces w ogóle. Po co była ta ustawa? Na hebrajskiej Wikipedii możemy przeczytać, że ustawa w szczególny sposób dotyczyła nazistowskich kolaborantów, Żydów, którzy po wojnie przyjeżdżali do Izraela wraz z ocalonymi z Holokaustu. No i wtedy jeszcze podejście było nieco inne, a ustawę poniekąd wymusiły okoliczności. Temat żydowskiej kolaboracji z Niemcami nie był jeszcze tematem tabu, no i nie mógł też być, no bo przecież żyli ludzie, którzy ocaleli przed śmiercią i którzy niejednokrotnie na ulicy spotykali swoich prześladowców. No i stąd była ta ustawa od roku 1950 do początku lat 60. Na jej podstawie osądzono w Izraelu blisko 40 Żydów oskarżonych o współpracę z nazistami. Ostatnią osądzoną na podstawie tej ustawy osobą była kobieta, która prawdopodobnie pełniła funkcję kapo w obozie w Niemczech pod koniec wojny. Jej proces odbył się w roku 1971. Została uznana winną zarzucanych jej zarzutów, skazana na 3 miesiące więzienia, do których zaliczono jej zresztą pobyt wcześniejszy w areszcie. No i to w zasadzie tyle. Dlaczego o tym mówię? No warto zadać sobie pytanie, dlaczego tak mało? Dlaczego tak mało Żydów zostało osądzonych i skazanych? 6 milionów ofiar, 40 kolaborantów? No, Coś tu nie gra. O co chodzi? Chodzi o paragraf 10 tejże ustawy, który mówi: człowiek prześladowany, który popełnił jakiś czyn bądź powstrzymał się przed jego popełnieniem, a czyn ten lub jego zaniechanie stanowią przestępstwo w świetle tego prawa, zostanie zwolniony przez sąd z odpowiedzialności karnej, a jeżeli popełnił czyn lub powstrzymał się przed jego popełnieniem, aby uniknąć zagrożenia natychmiastowej śmierci, a sąd będzie przekonany, że człowiek ten dołożył starań, aby uniknąć konsekwencji spowodowanych jego czynem lub zaniechaniem, i b. jeżeli popełnił czyn lub powstrzymał się przed jego popełnieniem celowo, chcąc uniknąć innych poważniejszych konsekwencji niż konsekwencje jego czynu lub zaniechania. Zalecenia tej, to jest dalszy ciąg tego przepisu, nie obowiązują w stosunku do czynu bądź jego zaniechania stanowiącego przestępstwo zgodnie z paragrafem pierwszym, mówi on o zagładzie narodu żydowskiego, lub drugim, zbrodnia, za którą grozi kara śmierci. Taki jest ten paragraf 10. No i warto tu zwrócić uwagę na pewien kruczek. Mianowicie paragraf ten, to wyłączenie odpowiedzialności, nie obowiązuje w przypadku udziału w zagładzie narodu żydowskiego, co oznacza, że w praktyce za wydanie na śmierć innego Żyda, żeby uratować własne życie, zwolnienia z odpowiedzialności nie ma. To na przykład oznacza przypadki przeprowadzania na Umschlagplatz przez policjantów gettowych Żydów do transportu do Treblinki, żeby samemu do niego nie trafić. To od kary nie zwalnia, ale jeżeli mówimy o udziale w zagładzie, to nie mówimy na przykład o wydaniu Niemcom Polaka, który ukrywał Żydów, pomagał Żydów, żeby uchronić siebie przez wydającego Żyda przed zsyłką do obozu koncentracyjnego, czy na przykład, nie wiem, w przypadku wydania Polaka działającego w podziemiu, żeby Żyd, który go wydaje, mógł siebie ochronić, uważając, że dzięki temu nie zginie. Takie przypadki już z odpowiedzialności zwalniały. Dlaczego? Dlaczego tak jest? Rabin ruchu albo sekty Chabad Lubawicz, Shalom Ber Stambler, zapytany o Żydów, którzy współpracowali z Niemcami i wydawali im innych Żydów, powiedział: to nie przechodzi do żadna rubryka. To naprawdę, mówiłem panu do dziennikarza, mądrzejsze jest nie wspomnieć o tym, bo to wcale nie jest podobne, wcale nie jest podobne, a chodziło mu, że nie jest to podobne do na przykład działań szmalcowników.
Czy w wojnie nie było szmalcowników? Było szmalcowników. Czy nie było sprawiedliwych wśród narodów świata? Najwyższa liczba na świecie było.
Czy byli Żydzi sprzedający Żydów?
Nie wiem, to nie przychodzi do żadna rubryka.
Byli. Ale byli.
To naprawdę, mówiłem panu, mądrzejsze jest nie wspomnieć o tym, bo to wcale nie jest podobne, wcale nie jest podobne.
Jeżeli mówimy o Polakach szmalcownikach, to zostawali nimi najczęściej ludzie z tak zwanego marginesu społecznego, którzy dla pieniędzy gotowi byli sprzedać własną matkę, a nie tylko żydowskiego sąsiada. Natomiast w przypadku Żydów niestety kolaborowały elity. Potem ci elity, ci żydowscy policjanci na przykład tłumaczyli, że kolaborowali, żeby ocalić bliskich i przekonywali się, że to nie działa. No i właśnie jeżeli chodzi o kolaborację, złą sławą okryły się Judenraty, nie mówiąc o żydowskiej służbie porządkowej, czyli właśnie żydowskiej policji gettowej. Ta podlegała Judenratom. Formacja została założona w grudniu 1940 roku, niedługo po tym, jak za Żydami zamknęły się bramy gett. Pomijany jest fakt, że funkcjonowała nie tylko w gettach, ale też i w obozach pracy, nawet w obozach koncentracyjnych, tam gdzie były skupiska Żydów, którzy no nie poszli, nie zostali zabici od razu. Funkcjonariusze policji żydowskiej byli umundurowani lub nosili odznaki, opaski funkcyjne, oznaki na czapkach, na otokach czapek. Jako środek przymusu byli wyposażeni tylko w pałki, oczywiście poza ich dowódcami, którzy miewali broń. Nagrodą za służbę były dodatkowe racje żywnościowe, no i bezpieczeństwo dla siebie i członków rodzin, stąd właśnie to ocalanie życia kolaborowaniem z Niemcami. Jednak chętnych było tak dużo, że Judenraty wręcz mogły w nich przebierać. I jakkolwiek Niemcy oczywiście traktowali członków policji gettowej z pogardą, to na przykład brali oni udział we wspólnych z Niemcami patrolach, czy pilnowali bram gett. Gettowa policja słynęła z okrucieństwa i wysługiwania się Niemcom. Do jej zadań należało też wykrywanie i zwalczanie szmuglerów, którzy krążyli między gettami a aryjską stroną, przenosząc grypsy, ale przede wszystkim żywność, pieniądze czy organizując kanały przerzutu ludzi. Natomiast w ogóle nie ma mowy o tym, że część Żydów wręcz, przynajmniej początkowo, była zadowolona z powstania policji gettowej. W dzienniku z getta Mary Berg, 15-letnia Żydówka, napisała o powstaniu żydowskiej policji gettowej. Najtrudniejszym zadaniem była walka z żebrakiem. Polegała ona na przeganianiu żebraków z jednej ulicy na drugą, bo nic innego nie da się z nimi zrobić. Tym bardziej, że liczba żebraków wzrasta z godziny na godzinę. Mary Berg nie kryła początkowo właśnie zadowolenia z tego, że taka policja jest. Pisała wręcz o satysfakcji, jaką wywoływał widok żydowskiego policjanta na skrzyżowaniu. Widok absolutnie nieznany przed wojną.
To cytat z jej pamiętnika. Adam Czerniaków, przewodniczący Judenratu w getcie warszawskim, o żebrakach w swoim dzienniku pod datą 25 czerwca 1941 pisał: Wczoraj po obiedzie widziałem, jak sobie posterunkowy radzi. Najzwyczajniej w świecie odgania żebraków spod moich okien datkami. Tego nie zrobiłby żaden policjant innej narodowości. Mamy tutaj pochwałę tego, że to zapewniała policja gettowa jakiś komfort Czerniakowowi. Uosobieniem działań policji gettowej był Józef Andrzej Szeryński, właściwie Schenkman lub Szynkman. Od grudnia 1940 roku pierwszy nadkomisarz Żydowskiej Służby Porządkowej Getta Warszawskiego. No i był znany z okrucieństwa, odpowiedzialny za pobicia, prześladowania ludności getta, uczestniczył w rewizjach i zatrzymaniach, ale za to był osobą uprzywilejowaną. Jako jeden z nielicznych był uprawniony na przykład do nienoszenia opaski z gwiazdą Dawida, znany ze swej agresji wobec podkomendnych oraz obsadzania stanowisk swoimi znajomymi, łapówkarstwa, prowadzenia w getcie nielegalnych interesów, zresztą nie on jeden to robił, całkowicie podporządkowany rozkazom niemieckim. No i co najmniej na przykład 2 razy w tygodniu informował władze niemieckie o sytuacji panującej w getcie. Po prostu donosił. W getcie w Warszawie służyło 2,5 tysiąca policjantów, w łódzkim getcie pełniło tę służbę około 1200 osób, w getcie we Lwowie 500. Byli dosłownie w każdym getcie, nawet w tych bardzo małych. W Warszawie zaczęło do ich obowiązków należeć także dostarczanie Żydów do transportów. Więc urządzali istne polowania na współbraci. Bywało, że żydowski policjant gettowy odprowadzał na Umschlagplatz własnych rodziców, krewnych czy przyjaciół. Emanuel Ringelblum, twórca podziemnego archiwum getta, wręcz z przerażeniem pisał o tym, co się działo, kiedy rozpoczęły się wywózki do obozów zagłady. Policja żydowska miała bardzo złą reputację jeszcze przed wysiedleniem. W przeciwieństwie do policji polskiej, która nie brała udziału w łapankach do obozu pracy, policja żydowska parała się tą ohydną robotą. Wyróżniała się również straszliwą korupcją i demoralizacją. Dno podłości osiągnęła jednak dopiero w czasie wysiedlenia. Nie padło ani jedno słowo protestu przeciwko odrażającej funkcji polegającej na prowadzeniu swych braci na rzeź. Policja była Duchowo przygotowana do brudnej roboty i dlatego gorliwie ją wykonywała. Obecnie mózg sili się nad rozwiązaniem zagadki, jak to się stało, że Żydzi, przeważnie inteligenci, byli adwokaci, większość oficerów była przed wojną adwokatami, sami przykładali rękę do zagłady swych braci. Jak doszło do tego, że Żydzi wlekli na wozach dzieci i kobiety, starców i chorych, wiedząc, że wszyscy idą na rzeź. Policja żydowska dała w ogóle dowody niezrozumiałej, dzikiej brutalności. Skąd taka wściekłość u naszych Żydów? Kiedy wyhodowaliśmy tyle setek zabójców, którzy na ulicach łapią dzieci, ciskają je na wozy i ciągną na Umschlagplatz? Pytał Ringelblum. Do powszechnych po prostu zjawisk należało, że zabójcy ci za ręce i nogi wrzucali kobiety na wozy. To jest relacja Ringelbluma, świadka tamtych wydarzeń. Bernard Goldstein w wydanych w 1961 roku w Nowym Jorku wspomnieniach z getta warszawskiego napisał: żydowska policja kierowana przez ludzi z SS i żandarmów spadała na getto jak banda dzikich zwierząt. Każdego dnia, by uratować własną skórę, każdy policjant żydowski przyprowadzał 7 osób, aby je poświęcić na ołtarzu dyskryminacji. Przyprowadzał ze sobą kogokolwiek mógł schwytać, przyjaciół, krewnych, nawet członków najbliższej rodziny. Byli policjanci, którzy ofiarowywali swych własnych wiekowych rodziców z usprawiedliwieniem, że ci i tak szybko umrą. To jest relacja świadka. I dzisiaj Żydzi twierdzą, że mówienie o tym nie mieści się w żadna rubryka. O kim więc nie wolno mówić? No to kilka przykładów. Calek Perechodnik, a właściwie Caler Perechodnik. Z wykształcenia inżynier agronom, właściciel składu budowlanego w Otwocku. W czasie wojny, w czasie okupacji wstąpił do policji żydowskiej pilnującej porządku w utworzonym w Otwocku getcie. W Otwocku też było getto, połowa mieszkańców Otwocka przed wojną to byli Żydzi, więc getto tam było. Podczas likwidacji otwockiego getta 19 sierpnia 1942 roku jako policjant uczestniczył w załadowaniu Żydów do wagonów, do Treblinki. Tego samego dnia do Treblinki zostały wywiezione również jego żona i córka. Zdjęcie, które teraz Państwo widzą, przedstawia właśnie ten transport, a wśród nich, właśnie wśród tych ludzi, no gdzieś jest żona i córka Perechodnika.
Po tym zdarzeniu Perechodnik zaczął się ukrywać, początkowo w Otwocku, od grudnia 1942 roku w Warszawie. No i wtedy właśnie spisał swoje wspomnienia, które nazwał spowiedzią, poświęcając je, jak to ujął, sadyzmowi niemieckiemu, podłości polskiej i tchórzostwu żydowskiemu. Obecnie stanowią one oczywiście cenne źródło historyczne. Pytanie, na ile mogą stanowić obiektywne źródło historyczne, skoro zostały spisane przez kolaboranta po tym, jak ta kolaboracja nie pomogła mu ocalić żony. Zresztą żonie te wspomnienia poświęcił. Perechodnik zginął, gdy jego kryjówka już po Powstaniu Warszawskim została odkryta przez Niemców. To zdjęcie przedstawia polską reprezentację bokserską na pięściarski Puchar Europy Środkowej w Essen w 1934 roku. Pan pierwszy z lewej w górnym rzędzie to Szapsel Rotholz. W latach 1929-1939 jeden z najlepszych bokserów w wadze muszej w Polsce. W reprezentacji Polski odniósł 15 zwycięstw, jeden remis w latach 34-39. Odniósł też zwycięstwo kilka dni po Nocy Kryształowej w meczu Polska-Niemcy w hali Stulecia we Wrocławiu nad Nikolasem Obermauerem. Na 135 stoczonych oficjalnie walk wygrał ponad 120. Bardzo szybki, bardzo waleczny, bardzo nieustępliwy Szapsio, tak go nazywano, cieszył się ogromną popularnością wśród warszawskich kibiców boksu. A w czasie okupacji został gettowym policjantem, właśnie w getcie warszawskim. Uciekł na aryjską stronę i przeżył. W listopadzie 1946 roku stanął przed Sądem Obywatelskim przy Centralnym Komitecie Żydów Polskich w związku z zarzutami współpracy z Niemcami właśnie w getcie warszawskim, w szeregach tamtejszej policji gettowej. No i relacje były rozbieżne. To znaczy jedni twierdzili, że byli przez niego bici, inni wskazywali, że pomógł uniknąć śmierci jednemu z przedwojennych żydowskich bokserów. Jednemu. Sam bronił się, twierdząc, że chciał wykorzystać swoją pozycję do pomocy innym. W wyniku rozprawy został skazany na dwuletnie wykluczenie ze społeczności żydowskiej i trzyletnie zawieszenie praw cywilnych, czyli jednak takim wyjątkiem nie był, ale werdykt ten został uchylony w 1948 roku, w czerwcu 1948 roku. Rok później wyjechał do Belgii, potem do Kanady, gdzie zmarł w latach 90. Nie jest też prawdą na przykład, że w obozach koncentracyjnych Żydzi nie pełnili żadnych funkcji i z automatu byli skazani na zagładę. Istotnie to dotyczyło Żydów z gett, którzy prosto z transportów szli do komór gazowych, albo Żydów, którzy nie mieli umiejętności przydatnych Niemcom. Natomiast Żydzi na przykład znający dobrze język niemiecki lub posiadający właśnie takie umiejętności przydatne dla Niemców, pełnili na przykład funkcję kapo w żydowskich komandach. Prawda o kolaboracji w ten sposób niszczyłaby wizerunek narodu żydowskiego jako wyłącznie ofiar. No i stąd było potrzebne usprawiedliwienie dla tych, którzy popełnili zbrodnię, żeby siebie ocalić, i stąd wspomniany przepis. Dzisiaj te fakty są przemilczane, no i stąd źródłem dla takiej Barbary Engelking są właśnie hagady, a nie fakty. Dlaczego tak jest? Dlaczego tak się dzieje? No, o tym innym razem, żeby dzisiaj Państwa nie zanudzić, a mam nadzieję, że tego nie zrobiłam. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Czekamy na Państwa komentarze, czekamy na Państwa, a do tematu będziemy wracać, czy się to komuś podoba, czy nie. Kłaniam się pięknie, do zobaczenia.